Homokomando zadowolony z przyjętej przez polski Sejm ustawy o mowie nienawiści. Jak czytamy w Gazecie Wyborczej, dalsze pozbawianie Polaków wolności słowa to jest ich zwycięstwo. W tej chwili idziemy siedzieć za dyskryminację ze względu na przynależność narodową, etniczną, rasową, wyznaniową bądź bezwyznaniowość. Ale już niedługo ten katalog tzw. przestępstw motywowanych uprzedzeniami zostanie poszerzony o niepełnosprawność, wiek, płeć i orientację seksualną. Także uważaj, bo już wkrótce takie stwierdzenia jak głupia baba czy stary dziad masz prokuratora na karku i wyrok jak w banku. Nawet jak powiesz, że szczeniaki przykleiły się do asfaltu, to też będzie to dyskryminacja ze względu na wiek. Radzę też usunąć ze swojego słownictwa słowo grubas. Otyłość będzie podciągana pod niepełnosprawność. I nie obrażaj też pijaków, bo przecież oni też są chorzy i dostają nawet renty alkoholowe. I żeby była jasność, to jest dopiero początek kneblowania ust Polakom. Na zachodzie Europy to zaszło już o wiele, wiele dalej. W Anglii Adam Smith Connor został skazany na 2 lata więzienia i 9 tysięcy funtów za modlitwę w myślach. W Szkocji natomiast można zostać ukaranym za modlitwę nawet we własnym domu. O tych totalitarnych zapędach państw Europy Zachodniej mówił wiceprezydent USA J.D. Vance na konferencji bezpieczeństwa w Monachium. Przed nami jeszcze długa, długa droga, zanim poziom zamordyzmu w naszym państwie osiągnie brytyjskie standardy. Ale jak widać, idziemy dokładnie w tym samym kierunku. Na szczęście my możemy jeszcze się skutecznie temu przeciwstawić, bo ustawa o mowie nienawiści przeszła na razie jedynie przez Sejm. Senat pewnie ją klepnie, bo tam większość ma koalicja Tuska, ale jeszcze prezydent musi ją podpisać. Dlatego tak ważne jest, żeby nie został nim Rafał Trzaskowski. I lepiej ruszcie dupy do urn już w pierwszej turze, żebyśmy w drugiej nie musieli głosować na pisowca.